Cześć, tu Mamik, pokażę Wam, o co chodzi w grze Coffee Rush. Jest to prosta gierka, w której będziemy sobie zbierać tutaj te składniki po to, żeby zrobić kawkę, tak? Na początku gry będziemy się gdzieś umieszczać. Powiedzmy, że ja sobie tutaj umieszczę. Jeśli kładziemy swojego mipelka, dostajemy ten surowiec, jaki tutaj jest. Surowce są standardowe, plus te z tymi przedziałkami to są surowce specjalne. Gramy na dwie osoby, czyli każdy z nas będzie miał po dwóch ludków. Normalnie mamy jednego ludka. I teraz o co chodzi w grze? W naszym ruchu będziemy poruszać się do trzech pól, z tym, że nie możemy się zatrzymać na naszym przeciwniku, tak? Możemy przechodzić przez niego i tak dalej. Chodzimy na krzyż, chyba że będziemy mieli zdolność specjalną, ale to za chwilę Wam wytłumaczę. Idziemy po to, żeby zebrać te składniki, które będą nam potrzebne tutaj do wytworzenia kawy bądź herbaty, tak? Na początku mamy coś takiego, że wrzucamy sobie te składniki, gdzie się umieściliśmy, tak? Mamy kawę, mamy czekoladę, potrzebujemy jeszcze dwóch składników, czyli lód i ten, czy powiedzmy z tym ludkiem pójdziemy. I idziemy raz w górę, raz w górę i raz w górę, tak? Trzy ruchy wykonaliśmy. Teraz przechodzimy do umieszczenia, tak? Oczywiście zawsze możemy odrzucić jakiś składnik, co nam nie pasuje. Mamy trzy filiżanki, w których będziemy sobie przygotowywać nasze napoje. Co tutaj potrzebujemy? Potrzebujemy ten napój i ten, żeby zrobić ten napój. Ostatni składnik możemy już sobie gdzieś wrzucić, żeby przygotować pod następne zamówienie. Teraz potwierdziliśmy i będziemy sobie umieszczać gdzieś tą filiżaneczkę po to, żeby wykonać to zadanie. Jeśli zakończyliśmy zadanie, nasz przeciwnik dostanie nowe zamówienie tutaj w tej jedynce, tak? Po naszym ruchu będą to wszystko się przesuwało o jeden w dół. Jeśli mamy na czwórce, będzie spadało i będziemy mieli punkty minusowe, a nasze zaliczone zadania będą szły tutaj na punkty dodatnie, tak? Jeśli zbierzemy 3 punkty, 3 zamówienia zrealizujemy, będziemy mogli je wymienić na pasywkę, tak? Tutaj mamy 4 pasywki, jakie są. Na dwóch graczy jest taka różnica, ta pierwsza pasywka się zmienia. Jeśli gramy na więcej graczy, to po prostu będziemy mieli dodatkowego ludka, ale jeśli gramy na dwóch, to po prostu jak on będzie przechodził przez naszego przeciwnika, to będziemy dostawali razy 2 ten surowiec. Następna Pasywka też, że możemy chodzić na ukos, tak? Czyli nie na krzyż, tylko na ukos też będziemy mogli iść. Jeśli mamy to, czyli te w bokach, jeśli tu będziemy dostawać razy 2, a tu będziemy dostawać za specjalne, czyli jeśli będziemy specjalne, będziemy mieli razy 2. Na koniec będą to te aktywne liczyć się jako 2 punkty, czyli tak de facto jesteśmy jeden punkt do tyłu. Jeśli będziemy wykonywać te specjalne zamówienia, takie jak to jest, czyli z takim żółtym, bądź będą odpadać, będziemy dostawali taki token rush, czyli to jest taki dodatkowy token, który pozwala nam iść jeszcze jedno pole więcej, tak? Teraz powiedzmy, że my chcemy sobie wykonać tą kawę, czyli potrzebujemy wodę i ten, czyli najlepiej by było, jakbyśmy sobie poszli, tu jest woda, woda i kawa, tak? Czyli najlepiej byłoby, jakbyśmy sobie poszli tu, czyli idziemy raz, dwa, trzy, cztery, tak? Wykorzystaliśmy właśnie ten token sobie i teraz sobie robimy, tak? Czyli potrzebujemy kawę, wodę, czyli to mamy i już sobie szykujemy pod następne, czyli powiedzmy pod to, czyli kawę i to. Gramy tak długo, aż się nam nie skończą karty zamówień, bądź któryś z graczy będzie miał 5 tutaj tych zamówień niezrealizowanych, wtedy też gra się będzie kończyła, ten znacznik pierwszego gracza będzie się zamieniał na zamknięty i gra będzie się kończyła. Będziemy liczyć punkty te, które tutaj mamy odkryte, aktywne ulepszenia, no i te minusowe będziemy odciągać od naszego wyniku. Ten, kto ma najwięcej punktów, wygrywa.